Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Minecrafcie i jesteśmy na moim placu budowy. Mniej więcej trochę tutaj porobiłem tych pali, że tak powiem, tych, tych do naszej kolejki. Jeszcze teraz sobie w ogóle niedawno uświadomiłem sprawę, że powinienem też je pofalować trochę, że wiecie, tak raz w dół, raz w górę, żeby to tak, wiecie, tak się jeździło cały czas góra, dół, góra, dół, góra, dół, nie? Żeby, wiecie, to było bardziej kolejka górska, nie? A nie po prostu takie jechanie prawie ten, po prostej linii cały czas. No, ponadto... Czemuś to jest uszkodzone, coś ci się stało. Mam żelazo, ale ja potrzebuję to żelazo na coś innego. Yy, tak, yy, ponadto chyba prawie cały mur dokończyłem. Tu mi zabrakło jeszcze drewna na ten fragment, bo niestety tutaj jest yy, strasznie, że tak powiem, dużo, yy, duża, że tak powiem, ta coś ale depresja. Yy, więc no niestety trochę, trochę drewna mi poszło na to. A jeszcze dodatkową warstwę trzeba będzie zrobić, więc pracy jest dużo, sporo i no czeka mnie jeszcze więcej pracy. A ogólnie poza samą pracą czeka mnie też zdobycie surowców dodatkowych, którymi są kwiaty. Bo mi się uroiło ogólnie, że będę chciał sobie zrobić takie jakby klomby, coś takiego w tym stylu. Yy, I ewentualnie dookoła też mojej tej, mojego tego parku rozrywki posiać wielkie połacia, trochę takie inspirowane holandyjskimi, kurcze, polami kwiatowymi, yy, holenderskimi, nie holandyjskimi, co ja powiedziałem w ogóle, holenderskimi polami kwiatowymi. Dlatego będziemy potrzebować dużo, dużo kwiatów. Dlatego pójdziemy dzisiaj zrobić sobie farmę kwiatów. Myślę, że wszystko, co potrzebuję, to mam. Nie wiem, czy mi nie zabraknie cobblestone'a, to może jeszcze sobie wezmę z dwa staki. Chyba to powinno mi starczyć. Tak, fajerwerki. Myślę, że to mi starczy. Jeszcze po drodze pozbierałbym trochę kwarcu netherowego. Myślę, że może trochę mi jeszcze się przydać, chociaż wydaje mi się, że ta liczba mi starczy. Tak. Tak mi się wydaje, że to starczy. A ja teraz będę szedł już w kierunku Dyniowych Wzgórz i widzimy się już na miejscu. Jej, wróciliśmy tu. W końcu. O, Kora. Zapomniałem o moim kotku z... Jak to było? Homofobią w oczach. O, tak. Ehm, I tak, mam tutaj Q pięć B S Z. Y, ogólnie tak. Y, osoba, która napisała komentarz, miała nick konto na sprzedaż, konto ty na sprzedaż, kup z pięć. Czy jakoś tak. Q pięć z B Z. I ja sobie myślę, no kurde, nie będę pisał całej nazwy, nie? Więc napiszę po prostu to, co jest tam dalej i dalej, tam te, po tym myślniku, więc jest Kubz.
W ogóle właśnie, czy to nie jest sposób? Nie. Jak się stworzyło te yy, miedziane golemy? Chyba miedź i dynia, co nie? Chyba tak, to jednak nie, nie przewidziałem jednak craftingu, szkoda. A, dobra, ale chciał kota, z tego co pamiętam, więc damy mu jakiegoś kota. Czy on to jeszcze jakieś koty nie nazwane? Tego, to już rudym kotem. O, masz rudego kotka. Widzisz, widzisz, rudym kotkiem. A gdzie jest w ogóle mój czarny kot? Że tak się zapytam. Ja miałem czarnego kota. Gdzie w tym stadzie czarny kot zaginął? A, to w ogóle lamy są. Zapomniałem. Tu powinien być gdzieś czarny kot. I mi ten czarny kot gdzieś chyba zaginął. Nie mówcie, że on mi przepadł tak na dobre. Ale kurczę, naprawdę wam powiem, że trochę tęsknię za tym domem. W sensie, ten dom to był, pamiętam, taki budowany tak na szybkiego, jakiś wzięty projekt z YouTube, z, tego, z internetu, z Google Grafiki. Postawiony i wiecie, cieszył się człowiek, że ma domek, nie? Taki w, no, w dziczy, trochę taki. A teraz, kurczę, już tak trochę się swojskie te tereny zrobiły, nie? Teraz wychodzę na trochę dalsze obszary i tak trochę dziwnie tak teraz tutaj. Ale gdzie jest mój kot? Ja zgubiłem czarnego kota. Naprawdę, gdzie on się podział? Boże, siedzi gdzieś między nimi. No nie. Na pewno go tu nie ma. Jeszcze handlarz tu w ogóle jest. Przez to, że ja tutaj dawno nie byłem, to on się nawet nie zdążył zdespawnować. Lamę stracił, ale dalej siedzi zaparte. O, no właśnie, o! Zszokowany, że jeszcze tu jestem, co nie? No dobra, może się prześpimy, skoro już tu jesteśmy. Tu coś czarnego jest, ale to jest też kot, nie, pies. Gdzie ja mam czarnego kotka? No nie mógł mi zniknąć. Chyba. W sumie nie wiadomo, może gdzieś za domem jest. Zawsze warto sprawdzić. A, dobra, bo tu żaby były faktycznie. Moja wylęga... Pies, co ty tu robisz? Ale nasza, że tak powiem, tajemnica została rozwiązana. Już wiemy, co się dokładnie stało. Dobra, ale idziemy spać. I tego kota też w ogóle będę musiał przeprowadzić sobie do swojego domu. Wszystkie koty będę musiał przeprowadzić. Chociaż część tutaj zostawię, bo to jest też mój jakby dom, więc część tutaj zostanie. Tym bardziej, że ja tutaj zacznę budować coś, jakieś pomniejsze budowle. Tak wiem, ja to mówiłem, że ja to nie będę nic budował, ale most postawiłem. To czemu nie mógłbym postawić sobie, kurczę, jeszcze farmy kwiatów, nie? Tym bardziej, że mam dosyć blisko kwiatowy biom i tu bardzo dużo kwiatowych biomów tu jest. Więc to jest taki mega fajny teren. Yy, bodajże jak mapka pokazywała, tak, trzeba przejść przez most i idziemy w kierunku lasu. I to będzie nasz, że tak powiem, kwiatowy biom, który potrzebujemy.
No i na kwiatowym biomie sobie postawimy taką farmę fajną kwiatów. Fakt faktem będzie trzeba chyba więcej drewna ściąć? Chociaż nie, chyba powinno wystarczyć mi tyle drewna. Będę potrzebował dużo pistonów, dużo obserwatorów, yy, te, jak to się nazywa? Hopery? Hopery to się nazywało? I dispensery. Ja dispensera nie będę miał. Oż nie. No to na początku zrobimy tę farmę bez dispensera, co? Spróbujemy. Zobaczymy, jak to zadziała. Dobra, i to jest taka sprawa, że tu trzeba będzie ogólnie znaleźć takie miejsca, gdzie się po pierwsze respi dużo kwiatów, na przykład tak jak tu są żółte, tu są żółte z białymi. <clears throat> To pewno, że od nitki chyba za, za, zabiorę teraz ten pomysł. W sensie, bo ona tak to robiła! Czekajcie. Rozeznanie terenowe, dzień dobry. A dzień dobry. <laughs> Dobra, wracamy. Muszę się w ogóle najeść. Dobra. Rozeznanie terenowe jest takie, że... Że... Że to od nitki podwalę pomysł. Pozdrawiam nitkę w tym momencie. Jeżeli jakimś cudem to ogląda, to pozdrawiam. Yy, dobra, kości sobie odłożę gdzieś tutaj na bok. Tu są jakie kwiatki? Pomarańczowe. A tu? Pomarańczowe, czerwone, białe. Tu miałbym bardzo dużo tych kwiatów już. I tu są czosnkowe, dobra. Hmm. No to na pewno bym sobie ten fragment zabrał, więc powiedzmy, że tak. Bo bodajże to działa tak, że yy, bloki konkretne mają określone jakie się respią na nich yy, kwiaty, nie? Jaka to powinna być długość? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Już za dużo. Tu na dziesięć powinno być? Nie, na osiem. Piston chyba na osiem bloków przesuwa maksymalnie, czyli to na osiem musi być. osiem, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz tutaj, tak żeby objąć wszystkie te kwiaty. No to tak dotąd. Dotąd. I gdzie tam było? Tutaj było, to gdzie ja to poleciałem tak daleko? O, dotąd. Prośnijcie mi tu, wracajcie, wracajcie do żywych. Na razie ja was nie chcę tutaj ścinać. To naprawdę takie małe musi być? W sensie tu pistony muszą stać. Może sobie zrobię crafting. W takim układzie. Tu gdzieś posadzę te kwiatki, żeby mi nie przeszkadzały. Zrobimy sobie crafting. No tak, wyrzuć drewno. Po co ci drewno?
Dobra. I tak. Tak, tak, tak. Może jeszcze zrobię sobie trochę skrzynek. Proszę mnie, krowo, zostawić w spokoju. Mm, tak, potrzebuję na pewno cobblestone'a. Deski. Redstone. Yy, I tak. Chyba że to dropper miał być. Bo dropper mogę zrobić, ale dispenser będzie ciężko zrobić. Przecież nie, bo dropper to chyba wyrzuca tylko, czyli dispenser musiałbym tak czy siak zrobić. No to dispensery to jeszcze zrobię, na razie zrobimy po prostu prowizorycznie. Eee, ile ja muszę ich zrobić? szesnaście na razie zrobię? Dobra. I tak, one muszą stać tu. No, jak ci się ustawiasz? Halo. O, tak. Chociaż nie, bo tutaj nie. Tu ma nie być. Stąd nie. Tak. Ciebie wytnę. I tutaj zostawiam tą trawę właściwie, bo ona musi tu być. Ale z kolei tutaj trzeba się pozbyć tej trawy. Dobra. Teraz ustawiamy dispensery. Jeszcze ile? Cztery, cztery. Cztery dispen-, dispensery co jedno. Cztery pistony. A, cobble nie ma. Się dziwię, czemu tego cobblestone, pistona nie mam do zrobienia. Dobra, cztery pistony. No tak. Cztery pistony. Tutaj redstone musi stać na tym całym. I tutaj bodajże po prostu se można dekoracyjnie postawić, o, żeby to w miarę wyglądało ładnie. Powiedzmy. O, to jest czysto i tylko i wyłącznie dla po prostu estetyki i nic więcej. Dobra, mniej więcej takie kwiatki to będziemy mieli. Dobra. To teraz tak, to jeszcze redstone'a muszę postawić.
Okej, aż tutaj to nie musi już być. Dobra, to jest postawione, to jest postawione. Dwa notebloki i obserwatorzy. Czterech obserwatorów trzeba postawić. Tylko że my nie postawimy tak czy siak sobie, kurczę, tego... Jak to się zwie? Mm, no, dispensera, bo nie ma nigdzie tutaj niestety... O, osioł. Nie mam tutaj nigdzie pająków, żeby w razie czego je pomordować i zrobić sobie łuk. Znaczy mógłbym zejść do tej jaskini i poszukać tych pająków. Co mógłbym nawet zrobić za chwilę. Tutaj trzeba zrobić zejście. Za dużo nawet zrobiłem. O jedno za dużo. To musi być niesymetryczne. O, to musi być tak. Yy, I teraz dopiero tutaj, o, tego też tu ma nie być. O, coś takiego. I tu, gdzie jest środek, o tutaj. Tu powinien stać dispenser. My niestety dispensera to nie mamy. Dobra. Yy, I teraz tak, obserwator. Jest obserwator. Tak. Tutaj tak. Tu ma być dispenser. I do tego muszą być połączone te. Dobra, zejdźmy do tych jaskiń po tego pająka, bo nie wytrzymam. O, szkielet. Hej. Nie wiem, pochodni będzie śmiesznie. Ile zombie? Co jest? Teraz jak na złość nie będzie żadnego pająka. To jakieś bujne jaskinie się chyba rozpoczynają. Tak mi się wydaje. A nie, wyjście z jaskini, nieważne. W takim razie. Ho. Mógłbym ewentualnie po prostu poczekać na noc i w nocy zapolować na jakieś te pajączki. <clears throat> Bo tu coś czuję, że się nie pojawią.
Jakim cudem tu trawa porosła w ciemnościach? <clears throat> Powinno być tak, że jak jest zbyt ciemno, to trawa znika. Bo sam fakt, że nie rośnie, to nic nie daje, nie? To powinno być serio tak, że po prostu trawa nie może w ogóle ten kwitnąć, ani nic w sensie kwitnąć, rosnąć i nawet nie może istnieć w podziemiach i po prostu znika. I to by było bardzo logiczne. Trochę logiki Minecraftowi by się przydało. Czasami. No nie ma tu pająków? Co za biedna jaskinia. Ła. Won ode mnie. Dobra, idę w takim razie na powierzchnię, bo chyba już się ciemno zrobiło. Albo już się powoli robi ciemno. O. Łatwo wyjść z jaskiń. Elytra to jednak jest przydatna rzecz. Nie wierzę, że ja to mówię. Dobra, ale gdzie ja w ogóle zgubiłem? Tu jest chyba ta farma moja, nie? Tak, jest. No to zapolujemy na kilka yy, tych pajączków. Zrobimy łuk, zrobimy dispenser i będzie wszystko grało tak, jak powinno grać. Dosłownie grało, bo to trzeba użyć yy, notebloki. Zaraz wam pokażę noteblocka. Nie, nie, to nie tak. O. O, właśnie coś takiego ma się dziać. A czemu tu jedno się nie przesunęło? Albo dobra, bo była dziura chyba dlatego. Teraz z drugiej strony. Albo może zrobię tak. Tu. Tu. Podłączam do redstone'a. O, coś takiego właśnie ma grać sobie. Muzyczka. Eee, za blisko. Tu. Noteblock tu. A, bo to na dole musi jeszcze być ten dispenser, no tak. No to pająki, pająki, gdzie są pająki? Dawać mi pająki, raz, dwa. Potrzebuję... O, jest pająk. Potrzebuję trzy pajęczyny tylko.
Dwie. No super. No to jeszcze jeden pająk. Pająk. Pajączku, gdzie jesteś? Halo, skarbie. Ty nie. Są nawet dwa pająki, patrzcie. Koło creepera. No szczęście w nieszczęściu. Chodź, ty jeden mi jesteś tylko potrzebny, reszta mnie tam nie interesuje. Ej, nie zebrałem. Dobra. Zlikwiduję cię. Pięć pajęczyny, dobra. To się pójdę przespać. Jo. Raz, dwa. Lecimy sobie na dach. W ogóle chyba pierwszy raz w życiu wlecę na ten dach z elytrą. I chyba się nie prześpimy, bo są potwory przy... A nie, dobra, prześpimy się, na szczęście. Dobra. Szybkie przespanko. I wracamy. Powiadomienie na telefonie, dzięki. Wracamy, zrobimy łuk, zrobimy dispenser i zobaczymy, czy to będzie działać. Jak zadziała, to będę po prostu szczęśliwy, jak nie wiem. Tylko ja nie mam zielonego pojęcia, jak to się wyłącza później. Więc nie odpowiadam za wszelkie uszkodzenia komputera w czasie tworzenia tego, tej farmy. <clears throat> Tworzycie ją na własną odpowiedzialność. Chociaż na serwerze działało i nic się nie działo, więc chyba będzie dobrze. Yy, teraz tak, potrzebuję patyki. Potrzebuję łuk. Chyba pierwszy raz craftuję łuk w tej grze. Tak mi się wydaje. Dispenser, jest dispenser. I dispenser. A, bo ja tu miałem na środku ten. Łuk gdzie? Tu o. O. I od tego trzeba poprowadzić te. Yy, najpierw pozbędę się tego. To mi się przyda. Pozbędę się tego wszystkiego, co tu mi zalega. Dobra. Teraz zrobimy sobie skrzynki. Chyba sześć muszę zrobić i jedną dodatkową na mączkę kostną. Dobra. Tak, do tego prowadzimy. Nie tu. Tego prowadzimy. Tak. To tak. Mogę wsadzić już... Gdzie ja położę? Tam położę. Mogę wsadzić już sobie Ile to tworzy? Trzy. No to jeszcze dwa. O. To akurat będzie dziewięć staków. Ja już nie będę przez hoppera. Chociaż, żeby to zobaczyć, czy one w ogóle się ten ładują tutaj. Tak, ładują się, dobra. W razie czego możemy uzupełnić sobie to. A teraz to uzupełniamy. I teraz pytanie, czy to zadziała? He? Jak to ma działać? Ej, nie, zaraz serio pytam, jak to ma działać? Bo u gościa to się normalnie włączało, więc mnie zastanawia, jak on to zrobił. Ha. Czekajcie, jeszcze raz zobaczę u niego na filmiku. Dobra, już łapię. Ogólnie tak, miałem crasha gry przy okazji, takiego ciekawego. Klasycznie. Będę musiał naprawdę się przenieść na tą nową wersję, bo już nie wyrabiam z tymi crashami. Yy, tak, ogólnie sprawa wygląda tak, że tu trzeba jednak tego noteblocka i tego, tego obserwatora postawić tutaj. O tu. Nie można sobie tam go ustawiać jednak. Bo wtedy właśnie to nie działa. I cała magia idzie po prostu papa. Chyba, bo naprawdę zdziwię się, jak to dalej nie będzie działać, bo to teraz powinno teoretycznie działać. Yy. Chyba z tego, co się orientuję, mam chyba trochę to za małe jednak. Hmm. Ale kto wie, zobaczymy. Dobra, to tak. Czemu to nie działa? Nie działa i w ogóle wiecie co, więcej tutaj się tworzy tak naprawdę tych nasionek niż kwiatów, ale kwiaty też się tworzą. Ale mamy fabrykę nasionek. Taką niepotrzebną, ale mamy. Ale ogólnie nie mam zielonego pojęcia, jak to ma działać, szczerze mówiąc, w sensie... Co ja zrobiłem źle? Hmm. Będę musiał jeszcze nad tym popracować. A ogólnie to... No fabryka powiedzmy, że działa. Wiecie co, tak sobie nawet myślę, czy nie łatwiej by było po prostu zrobić automatycznie jakiegoś zegarka, po prostu gdzie repeatery w kółko się kręcą i ewentualnie sobie po prostu wyłączam.
To uważam, że byłoby nawet zdecydowanie szybsze, wiecie, że trawa się cały czas, wiecie, rozrasta, tu się dookoła kręci, pistony cały czas się przełączają, więc uważam, że z repeaterami to poszłoby mi nawet lepiej. Nawet teraz mogę spróbować, wiecie co? Jeszcze spróbujemy. Repeatery się łatwo robi, więc zrobimy sobie repeatery na szybko. A nie, nie zrobimy repeaterów na szybko, bo nie mam yy, stone'a. W każdym bądź razie, yy, no, farma powiedzmy, że jest efektywna. Jak to ma działać? Serio pytam. W jaki sposób to ma tutaj działać? Bo mi to nie działa. Może ktoś się zna i mi napisze, co dokładnie robię źle. Naprawdę chciałbym to wiedzieć. Bo nie chcę tworzyć kolejnych takich tych z kolejnymi kwiatami, jak nie rozgryzę, jak to działa tutaj. Więc jeżeli nic nie wykminię, nic nie dacie, wiecie, jakiegoś takiego cynku, nie wiem, sami nie rozgryziecie tego po prostu, to będę po prostu na tych repeaterach to robił, a jeżeli wy wiecie, o co chodzi, to będę bardzo szczęśliwy z tego powodu. A w ogóle, jeżeli dotarliście do tego momentu, to jeszcze chciałbym przypomnieć o konkursie, który już zapowiedziałem w poprzednim odcinku. A właściwie to o przypomnieniu o napisaniu waszego ulubionego słodycza, który lubicie jeść, jakiś deser ulubiony. I dzięki temu będziecie mieli możliwość wzięcia udziału w losowaniu o kod do Minecrafta. Albo jeżeli faktycznie osoba, która wygra, nie będzie chciała tego kodu, to można się dogadać w sprawie innej gry ewentualnie, która będzie kosztowo wyglądała tak samo jak Minecraft. A na chwilę obecną jeszcze dodam dodatkowo, że hasło dzisiejszego odcinka dla tych, którzy dotarli do tego momentu, to kwiatek albo kwiat, po prostu kwiat. Jak napiszecie, to będę szczęśliwy z tego powodu i napiszcie, jakiego zwierzaka byście chcieli. Przypominam, dla osób, które jeszcze zwierzaka nie mają, bo chciałbym, żeby każdy miał jakiegoś swojego zwierzaka. Ale powiem wam, że nawet wydajna jest ta farma, jak się tak wiecie, poklika, to tak nawet dużo tych kwiatków się ro- robi, szczególnie tych czerwonych tulipanów, więc czerwonego barwnika będziemy mieli dużo. No tak jakby w ogóle go ciężko było zdobyć, nie? Bardziej mi zależało na tych innych kolorach, ale no, będziemy mieli nawet czerwonego barwnika też pod dostatkiem i czerwonego tulipana. No. A na chwilę obecną dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Przypominam jeszcze raz o tym konkursiku. Przypominam też o tym, byście ewentualnie dali mi znać, co zrobiłem źle w tej farmie, czy to tak powinno działać, czy może serio, to może nie wiem, wersja już jest nieaktualna, bo może ja faktycznie nie zwróciłem uwagi na jaki, jaka data filmu była. Może być tak, że nie działa tak samo jak farma lodowa, którą zrobiłem na Atolu kiedyś. I po prostu przez to, że wersja nowa, to już nie działa ten mechanizm i będę musiał na tych repeaterach działać. A póki co dzięki wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się tylko oczywiście w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. No i cześć!